Był sobie raz chłopiec, który lubił rysować, bawić się klockami i być zadowolonym. Lecz pewnego dnia stało się tak, że na jego drodze stanęli smutna baba i przykry dziad, którzy nie wiedzieli jak, ale zamiast maku zasiali w małej głowie
Strach.
zwątpienie i inny chwast. I jak już raz zasiali go w tej małej głowie, to właściciel owej małej głowy zaczął bardziej wierzyć im niż samemu sobie. I zaczął kłamać, mówiąc nie umiem i nie mogę, a dalej było już tylko gorzej. Bo przykry dziad i smutna baba do tego stopnia go nabujali, że po dwunastu latach wysłuchiwania ich gadania spędził jeszcze kilka, siedząc na krzywym krzesełku w zabytkowej sali, słuchając przez dzień cały, co gadały inne, jeszcze bardziej przykre dziady i smutniejsze baby, którzy tak samo nie wiedzieli jak, ale zamiast na ty mówili do niego per pan. Tylko i tak niewiele to znaczyło, bo raz taki wyjątkowo przykry dziad na przykład zmusił go do chodzenia w kolejnym semestrze na ten sam wykład i powtórnego wysłuchania jego rzewnego gadania, gdyż chłopak miał trzy nieobecności, a wolno było mieć tylko dwie. Ale cóż, dobra lekcja nie jest tania, więc chłopak nauczył się, na czym polegają efekt utopionych kosztów i fenomen stopniowego zaangażowania. Jaki jest morał tej bajki? Nie ufajcie żadnemu dziadowi ani babie, bo to, czym was straszą, prawdopodobnie nigdy się nie stanie. I nawet jak teraz zjada was stres i zwątpienie, a debet zjada wam kartę i w jakiejś gównianej robocie rypiecie od siódmej do czwartej i nawet jak nie będziecie Van Gogiem, Fridą, Artemizją czy Mozartem, to bawcie się i bawcie się dobrze, bo bez kredek i klocków życie jest tylko nieśmiesznym żartem. Pozdro i z fartem. Ewi Valarte.